Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day.
Witam serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Monika Więzowska, która tworzy przestrzeń Harmonia Świadomości na Facebooku, gdzie zaprasza do spotkań osoby czy kobiety z ustawieniami systemowymi. No dowiemy się, co to znaczy, co to jest, ale to za chwileczkę. Przez kilka lat prowadziła spotkania kobiece, na których odkrywała blokady, aby żyć pełniej i piękniej. Od niedawna jest współtwórczynią przestrzeni Imperium Obfitości na Facebooku, które jest miejscem dla kobiet, które chcą sięgnąć po więcej w odważny sposób. Czuję, że to coś dla mnie również.
<laughs>
Brzmi to wszystko bardzo interesująco, ale zarazem troszkę zagadkowo. Nasuwa mi się tutaj kilka pytań, żeby wyjaśnić naszym słuchaczom, co to w ogóle jest. Ale zanim przejdziemy do tego sedna, wiem, że prowadziłaś przez 30 lat swój biznes stacjonarny. Może kilka słów zacznijmy o tym. Co to był za biznes?
No tak, to można powiedzieć taka rodzinna tradycja była, bo miałam swój własny sklep, tak, który tam po prostu zajmowałam się handlem. Przez wiele, wiele lat rozwijałam, zaczęłam od tam małej powierzchni 40-metrowej, skończywszy na trzypoziomowym budynku, tak nie wiem, 170 metrów, tak, więc rozwijało się to dość prężnie, wkładałam w to dużo energii i chęci, tak, ale przyszedł taki moment, że <laughs> to już mi przestało wystarczać, to już nie było moje miejsce.
To znaczy miałaś inne marzenia, które chciałaś zrealizować?
Znaczy trochę było tak, że
Potrzeby w trakcie, bo to oczywiście życie nam również prowadzi takie różne sytuacje, z których albo my korzystamy, albo nie. Ja tak troszeczkę właśnie wierzę w to, że nam wszechświat podrzuca pewne różne sytuacje losowe. I jak było właśnie w tym przypadku? Dlaczego? No bo biznes wygląda na to, że był prowadzony sukcesem, odnosiłaś tam sukces, tylko przestało to spełniać twoje jakieś oczekiwania, czy chciałaś po prostu czegoś więcej?
znaczy, no życie właśnie jak gdyby doprowadziło, jakby spowodowało to, że zaczęłam to robić, tak? A moje marzenia trochę powiesiłam na haczyku, tak trochę z boku. I przyszedł taki moment, kiedy tutaj już się tak wysyciło, można powiedzieć, tak? Kiedy już uznałam, że to jest takie wystarczające, że tu już chyba więcej też nic nie mogę i chyba nie chcę, to postanowiłam zastanowić się nad tym, czy te moje marzenia, które były kiedyś, są jeszcze moimi marzeniami, tak? Czy to jest to na pewno, tak? Bo to często jest tak, że nasze marzenia z młodości, wydaje nam się, że one są na teraz, a potem się okazuje, że tak naprawdę już tak się zmieniliśmy, że to nie jest to. Bo nie zawsze, ja jestem wodnikiem, więc ja jestem dusza artystyczna. <laughs> Jeżeli ktoś wierzy w astrologię czy tego rodzaju klimaty, no mój Uran, który mi towarzyszy, to jest zawsze, to są zmiany i dość intensywnie mnie prowadzi. I tutaj też było tak, że ja poczułam po prostu ten moment, kiedy nie chciałam już tego robić. Ja czułam, że to nie jest moje miejsce. I tak się właśnie zdarzyło, że różnymi ścieżkami zaprowadziło mnie to tutaj, do tego miejsca, w którym teraz jestem, czyli do zupełnej zmiany i zostawienia tego biznesu totalnie, tak? Także ja już od paru lat w ogóle nie prowadzę. Zajęłam się zupełnie czymś innym, zajęłam się właśnie to tak pracą z ludźmi, z kobietami, z takim podążyłam, można powiedzieć, za głosem serca, za głosem czucia, za tego, co się zaczęło pojawiać i tyle.
To takie troszeczkę ja odczuwam, za taką duchowością poszłaś chyba bardziej niż taką czymś realnym, bo tak w głąb siebie, bo tak odnoszę takie wrażenie. W ogóle nawet jak czytam te informacje, czym się teraz zajmujesz, to tak wszystko zagadkowo troszeczkę brzmi, ale mam nadzieję, że teraz się dowiemy właśnie dokładnie, czym się zajmujesz. Zacznijmy od tych ustawień systemowych. Co to takiego jest?
No tak, ja jak gdyby mnie życie prowadziło w taki sposób, że ja dotykałam bardzo wielu różnych narzędzi, wielu metod. Byłam w wielu miejscach, eksplorując różne też techniki, doświadczając odczuwania bardzo głęboko czasami. I w międzyczasie trafiłam właśnie na coś takiego jak ustawienia systemowe według Berta Hellingera. Jest to dość teraz znana metoda. Jak ja zaczynałam, nie była tak znana.
<laughs> Tak, wtedy to było takie totalnie nieoczywiste, co to jest praca w polu morfogenicznym, no co to jest w ogóle pole, tak? Więc
Tak, to właśnie w ogóle jest. <laughs>
<laughs> no cóż, my funkcjonujemy w takim polu, my wytwarzamy pole, nasza rodzina wytwarza pole, miejsca wytwarzają, to jest po prostu rodzaj energii, która jest przy nas i wierzymy czy nie wierzymy, ona po prostu jest, tak? Jakkolwiek to nazwiemy, bo różne są nazwy na ten temat, to i tak istnieje coś takiego, w czym się poruszamy. Coś, czego nie widać, a co często ma bardzo duży wpływ. Ustawienia systemowe mówią też o tym, że system to jest system rodzinny. Przepraszam, bo tutaj nie wyłączyłam telefonu. <laughs> Że to jest system rodzinny, tak? Czyli to należy, można powiedzieć, my należymy do tego systemu, a co za tym idzie, każdy członek naszej rodziny, ten, który żyje, ten, który nie żyje, może mieć wpływ na to, co się z nami dzieje. I też na to, jak żyjemy, czy się nam udaje, czy się nie udaje. Więc to jest tak, no tak, tak.
Wow.
I to często jest tak, że my, to się mówi u nas, że robimy to z miłości, powtarzamy schematy. I to często widać w finansach, tak, kiedy przychodzą straty albo kiedy pieniądze się nie trzymają. Jak zaczynamy dogłębniej to sprawdzać, to okazuje się, że w historii naszej rodziny to się powtarzało. To jest tam jakaś prawidłowość, która przenosi się z pokolenia na pokolenie i my potem, dla nas jest ona naturalna. W ustawieniach systemowych chodzi o to, żeby to znaleźć, ten pierwszy krok, kiedy to się zadziało, tak, żeby móc przyjrzeć się temu, no i najchętniej uwolnić, tak, żeby nasze życie się nie było podporządkowane temu, tak, żebyśmy my mogli już iść dalej bez tego bagażu.
No niesamowicie to jest interesujące, bo słucham tego i to może być takie rozwiązanie na wiele innych problemów, które nam w życiu spotykają, na przykład nawet na znalezienie swojego partnera życiowego.
Tak naprawdę na wszystkie może być, tak.
Praktycznie, dokładnie. Tak to brzmi, że jest to w pewien sposób rozwiązanie. I jak to się zadziewa? Jak możemy się odblokować? Jaki to jest proces?
To zależy, czy bierzemy udział w warsztatach grupowych, wtedy jest to proces grupowy, gdzie osoby pomagają nam tak naprawdę w tym odkrywaniu, bądź też na spotkaniach indywidualnych, gdzie to też doskonale można zrobić. No, każdy człowiek jak przychodzi, przychodzi z własną energią, z własną dynamiką. Tak naprawdę, jeżeli siada obok mnie albo naprzeciwko, to Jak ja widzę, czuję, w zależności od tego, co mi akurat przychodzi, gdzie tam może być to źródło, tak? No i zaczynamy to najzwyczajniej w świecie przyglądać się temu, tak? Rozpracowywać, zaglądać, czy to jest to, czy to nie jest to, jak człowiekowi jest z tym. Więc no to jest tak trochę trudne to jest do opisania, bo najchętniej to zachęcam do tego, żeby to poczuć. Czasami są to trudne emocje, ale moim zdaniem nie da się tego opisać, bo każdy z nas ma swoją własną konstrukcję, każdy z nas czuje inaczej, każdy z nas odczuwa też otoczenie ludzi, to co go spotyka inaczej. Więc dla każdego będzie to inna historia i inne uczucia z tym związane, tak? Więc każdy po prostu dociera do swojego własnego źródła i każdy przechodzi swój własny proces.
Okej, czyli to jest na zasadzie takich sesji, na których musisz wziąć również informacje na temat tego problemu, nazwijmy to problemem oczywiście, bo to może nie jest problem, nie wiem właściwie jak to nazwać, ale tego, co się za nami ciągnie, nazwijmy to, z naszych rodzinnych jakichś tam korzeni, to czyli ta osoba musi to o tym opowiedzieć, przedstawić ewentualnie, tak?
Sprawa do załatwienia.
Czy w jaki sposób, czy ty sama do tego dochodzisz?
To znaczy pole ma taką piękną zależność, można powiedzieć, ale tak pięknie pracuje, że jeżeli ktoś chce opowiedzieć, może, ale nie ma konieczności.
Okej.
Nie ma potrzeby.
Tak, bo niektórzy lubią o tym mówić.
Tak, są osoby, które chcą zarys jakiś tam opowiedzieć, bądź są przyzwyczajone do tego, żeby opowiedzieć historię, ale tak naprawdę często to są tylko historie, a źródło to jest jedno czasami słowo, jedna emocja, a cała historia jest tylko historią, więc nie ma potrzeby, ale można, tak? Tutaj jak gdyby jest kwestia wyboru tego, jak ktoś chce, bo zdarzały mi się takie prace, gdzie osoba w grupie nie chciała mówić o tym, z czym przyszła, więc nie musiała.
Tak, no właśnie to.
Tak, a potem siedziała i mówiła: Boże, normalnie to jest tak, jak wyjęte z mojego życia, no bo to takie jest, to pole, które ona przychodzi z tym, tak, więc to nie może być inne, to nie jest z sufitu, to się dzieje.
No niesamowita, niesamowita moc tej energii w takim razie. Czy możesz się na przykład pochwalić jakimiś przykładami dla nas? Oczywiście tak ogólnie, nie oczekuję żadnych sekretów, ale na przykład, że coś się zadziało fajnego po takich spotkaniach czy po takich warsztatach, że osoby pisały, że naprawdę to zmieniło ich życie na przykład w jakiś sposób.
Tak, mam sporo takich zwrotek w cudzysłowie, gdzie później ludzie piszą, że o wow, niesamowite, że tak szybko się zadziało, ja nie sądziłam, że to jest w ogóle możliwe. No to jest praca z rodziną, mama, tata, tak najczęściej, to jest to, co najbliżej, więc często też są takie słowa, że ojejku, moja relacja z moją mamą się zmieniła, nie wierzyłam, że tak to jest możliwe, ja zupełnie inaczej ją postrzegam. Bo jeżeli człowiek przychodzi i chce, naprawdę chce zmienić, nie tak tylko z głowy, tylko z tej wewnętrznej potrzeby zmiany, to naprawdę potrafią się dziać cudne i piękne rzeczy. Różne, różne, różne i naprawdę na wielu, wielu płaszczyznach, tak? Bo to jest coś, co dotyka każdej płaszczyzny naszego życia. I dlatego może jak możemy z nią pracować, no to wtedy wiadomo, że jeżeli podchodzimy do tego faktycznie z taką wewnętrzną chęcią zmiany, no to się zadziewa. No często jest tak, że ludzie przychodzą, kiedy już dochodzą do tak zwanej ściany, tak, kiedy się wszystko wali. Trochę późno, no ale też to jest też taki moment, kiedy wiadomo, że chcą bardzo dużo zmienić, tak? I właśnie w Anglii ja to zawsze się śmieję, że ten chłopak może być takim sztandarem pracy, bo naprawdę jak się spotykamy co pół roku, to są takie zmiany w nim i on sam to czuje, on sam to widzi i zresztą też jak mi pisze.
To mieszka w Wielkiej Brytanii tutaj, tak?
Tak, bo ja czasami bywam tam i czasami robię warsztaty, więc dlatego też mam stamtąd takie informacje, że a tu akurat ten chłopak jest bardzo takim ciekawym przykładem, bo przyszedł właśnie pierwszy raz, kiedy był postawiony, można powiedzieć, przez życie pod murem i wtedy był wybór w tą albo w tą. I stanął do tego i faktycznie te zmiany były u niego niesamowite.
Wow.
Także Tak, to jest możliwe i widzę, że to jest możliwe.
Wow. To czyli tak. Mhm.
Oczywiście są osoby, które nie odczuwają tego, nie widzą, że można coś zmienić, ale to tak jak mówię, my jesteśmy tym motorem do zmiany i my decydujemy, czy chcemy tą zmianę, czy nie. To się tak tylko wydaje, że narzędzia, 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 ale tak naprawdę to my jesteśmy tym najpiękniejszym i najlepszym narzędziem.
Zgadza się, absolutnie, bo to nawet czy ktoś w to wierzy, czy nie wierzy, to na co dzień spotykamy sytuacje, które no tak naprawdę zależą od naszego nastawienia, czy my chcemy, żeby się to zadziało, czy nie i czy my to, czy my uwierzy, właściwie to trzeba uwierzyć w to, że to się stanie, tak mi się wydaje, że jeżeli ktoś nie uwierzy w tą zmianę, no to prawdopodobnie to chyba nie ma sensu, czy też się dzieje. Nie, jakie osoby właśnie przychodzą? O, to jest właśnie takie dobre pytanie. Jakie osoby przychodzą? Czy wszystkie osoby, które przychodzą i od razu z góry zakładają, że wierzą, że wyjdą z jakąś zmianą, czy raczej tak podchodzą, no zobaczymy, co się wydarzy?
Znaczy tak, to jest też ciekawe, bo można wierzyć w zmianę, można chcieć zmiany, można jej bardzo pragnąć, bo już coś jest takiego bardzo uwierającego, ale jej nie dopuścić do siebie. I wtedy ta wiara to jest za mało, dlatego, bo często jest tak, że my nie dopuszczamy do siebie możliwości tego, że może się zmienić.
Mhm.
Dlatego, że jak żyjemy w jakimś systemie, który jest stały i znany, a tutaj mamy wejść w zupełnie coś nowego. Tam nie wiemy, co nas czeka. Teoretycznie wiemy, że jest zmiana i ta zmiana ma być na dobre, ale tak naprawdę nie wiemy, jak to będzie wyglądało, tak? Bo <laughs> można wierzyć, można chcieć, ale to nie oznacza, że my dopuścimy do siebie w ogóle zmianę, dlatego że my w jakimś systemie cały czas jesteśmy, my w nim żyjemy i on jest dla nas znany i często bezpieczny. A kiedy dopuścimy do siebie zmianę, to wchodzimy w coś, co jest nieznajome. Coś, czego nie wiemy, czy tam będziemy potrafili się w ogóle w jakiś sposób obracać, żyć, funkcjonować. Dlatego bardzo często sami bojkotujemy to, co chcemy zrobić.
Mhm, mhm. No właśnie. To czyli na takie warsztaty, które są organizowane, to one nie są jakoś tematycznie, one są, może przyjść każdy ze swoim jakimś tam chęcią zmiany czegoś w swoim życiu. Bo te warsztaty nie dotyczą jakby jednego tematu, że na przykład, nie wiem, ktoś ma problem z finansami, czy problem z rodzicami. To jest ogólne warsztaty dla wszystkich, tak?
Czy warsztaty są dla wszystkich, aczkolwiek mają zawsze swój tytuł przewodni i wtedy ćwiczenia, które są wykonywane, dotyczą tytułu, tego przewodniego jak gdyby tytułu. Właśnie pieniądze, rodzice, straty, tak, związki, ale każdy, ja stosuję taką praktykę, że każdy przychodzi z tym, z czym chce pracować, co jest dla tej osoby akurat najważniejsze na ten moment.
Mhm. I jak długo trwają takie warsztaty?
Z reguły jeden dzień tutaj, tak. Tak, to są jednodniowe.
Ten jeden dzień wystarczy na to, żeby wprowadzić te zmiany, czy raczej?
Bardzo często tak, zależy w jakim obszarze, ale tak. Tak, naprawdę potrafię, czasami jedno spotkanie, jak mam spotkanie na przykład indywidualne, czasami jedno spotkanie potrafi naprawdę zmienić i to się dzieje, także można.
I to jest ta grupa na Facebooku Imperium Obfitości, czy to jest jeszcze coś innego?
Harmonia świadomości.
Harmonia Świadomości. Okej, tak chciałabym, żeby to... Nie, tak, rzeczywiście. Harmonia Świadomości.
Harmonia świadomości.
A Imperium Obfitości to jest miejsce tylko i wyłącznie dla kobiet.
Imperium Obfitości to jest przestrzeń, którą stworzyłam razem z moją byłą klientką, która przeszła u mnie bardzo wiele różnych warsztatów, ponieważ ja robiłam, tak jak wspominałaś, kobiece spotkania ustawieniowe i inne też warsztaty. I tam pracowałyśmy na bardzo różnych poziomach i na bardzo <laughs> różnych tematach. I tutaj jest to miejsce, przestrzeń dla kobiet, które chcą więcej, tak? Dla kobiet, które się też nie boją zmian, dla kobiet, które nie sabotują siebie, tylko właśnie odważnie chcą stawać do tego, żeby zmieniać swoje życie, nie patrząc też trochę na historię, tylko skupiając się na sobie i na tym, co można kreować, będąc w takiej kobiecej energii, ale takiej nie takiej typowej, jak o jakiej się mówi u nas, tylko takiej dojrzałej kobiecej energii, która jest w połączeniu tak naprawdę z całym wszechświatem, można powiedzieć.
Aha, to żebym dobrze zrozumiała. <clears throat> Czy na tym Imperium Obfitości to jest coś związane na przykład, nie wiem, z założeniem jakiegoś biznesu, czy to jest w ogóle Czy to, bo nie do końca rozumiem, jakie kobiety tam się goszczą.
<laughs> Znaczy, nie chodzi tam stricte, to nie jest grupa biznesowa w sensie takim, że budujesz swój biznes. Jeżeli uznasz, że ty jesteś swoim biznesem, to tak, można powiedzieć, że budujesz swój biznes, czyli siebie. Tak? Chcemy też tam pokazywać, że ograniczenia nie istnieją tak naprawdę i że naprawdę, że możemy być kreatorami własnej rzeczywistości, bo to, w jaki sposób ja funkcjonuję, w jaki sposób funkcjonuje też Ula, która ze mną to prowadzi, to są właśnie te przestrzenie, gdzie spełniamy nasze marzenia, żeby pracować z różnych miejsc. I tak na przykład ostatnio łączyłyśmy się chociaż na chwilę, żeby złożyć życzenia noworoczne, ona z Włoch, a ja z imprezy z moimi znajomymi Wietnamczykami, więc też takie miejsca, gdzie nie są takie bardzo codzienne, ale to jest nasz kawałek życia. I też chcemy zachęcać kobiety, żeby po prostu stawały do tego swojego życia i żeby kreowały je tak, jak jest im to potrzebne i tak, jak one chcą.
Aha, to czyli takiej obfitości to jest tak ogólnie powiedzianej, czyli obfitości w życiu tak naprawdę. W jakim zakresie chcemy poprawić swoją... O, rozumiem, rozumiem. Z Wietnamczykami powiedziałaś, to mieszkasz... Czy Wietnamczycy mieszkają w Polsce, czy byłaś w podróży może w Wietnamie?
Znaczy, byłam w podróży w Wietnamie, ale tak część z nich mieszka w Polsce i mam takie kontakty z nimi od paru lat, więc tak, Wietnam jest piękny, zachęcam. <laughs>
Na pewno, ja jestem, także ja chętnie, na pewno.
Tak, ja bardzo lubię podróżować i w sumie sporo chyba podróżuję, tak. No, wydaje mi się, że...
To kolejna pasja, którą możemy się podzielić, to znaczy z kolejną moją słuchaczką podróże. I jak często podróżujesz, jeszcze tak wypytam akurat w tym kierunku?
No, znaczy w tym, znaczy pytasz o Wietnam czy w ogóle?
Nie, w ogóle ogólnie, jakie miejsce lubisz?
Znaczy w tym roku byłam 3 razy w takiej większej podróży, znaczy w większych podróżach byłam w Anglii, w Stanach i we Francji, ale też w Polsce też mi się zdarza i też w paru miejscach byłam, więc lubię miejsca nowe. Lubię ludzi, którzy tam mieszkają, lubię odkrywać to, w jaki sposób mieszkają. W sumie no troszkę już świata zwiedziłam, ale jeszcze jest dużo miejsc, gdzie bym chętnie pojechała.
Mhm.
<laughs>
To tak jak ja. Czy jeszcze coś byśmy dodały do tych grup? Ja oczywiście wkleję tutaj linki z tych grup Harmonia Świadomości i Imperium Obfitości. I może powiesz o jakimś kolejnym, najbliższym spotkaniu, które będziesz organizować?
Teraz zakończyliśmy właśnie taki kurs online na Imperium dotyczący...
A czyli kursy online też są.
Tak, na Imperium najczęściej mamy kursy online, tam już się odbyło kilka. Ostatnio był kurs dotyczący tworzenia Roku Cudów, czyli tego kolejnego roku 2023, żeby on był takim rokiem cudów. Więc to było takie ostatnie spotkanie. Natomiast jeśli chodzi o harmonię, to ja najczęściej pracuję w Białymstoku, więc tam 22 jest kolejne spotkanie ustawieniowe z kolei.
I to jest stacjonarne spotkanie, trzeba tam dojechać.
Tak, stacjonarne.
A jakieś online? A online spotkania tylko indywidualne, rozumiem.
Raczej indywidualne, aczkolwiek to w tym roku może się też zmienić. <laughs>
No to bardzo interesujące to wszystko, co nam tutaj poopowiadałaś. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę, za to, że znalazłaś czas poopowiadać nam o tym, o marzeniach, jak je spełniać, jak się spełniać też życiowo, można powiedzieć, marzenia i jakieś tam spełnianie życiowe, które jest razem powiązane. Także bardzo dziękuję Ci za to spotkanie i za tą rozmowę.
No marzenia dobrze mieć, tak, bo nie każdy z nas ma i wiem z doświadczenia i z mojej pracy, że często te marzenia nie są nasze. Warto też zdiagnozować i zastanowić się, czy na przykład nie spełniamy marzenia naszej mamy, bo tak też bywa i to nie jest nasze marzenie, więc może warto sprawdzić, czy to na pewno jest nasze marzenie, a potem je realizować i sięgać. Także to jest na pewno warte tego, żeby korzystać z tego własnego zasobu, który mamy. Ja również dziękuję za zaproszenie, bardzo mi miło było. <laughs>
Dziękuję serdecznie, dziękuję.
We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.